W minioną niedzielę dwudziestego piątego stycznia Racibórz stał się regionalną stolicą dobroczynności. Mimo zimowej aury rynek wypełniły setki mieszkańców, którzy postanowili wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Podczas tegorocznego trzydziestego czwartego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zbierano środki na wsparcie onkologii i hematologii dziecięcej oraz, co było tegorocznym hasłem, na diagnostykę i leczenie chorób układu pokarmowego u dzieci. W Raciborzu tradycyjnie zorganizowano sztab, a orkiestra zagrała także na naszym rynku. W programie między innymi wielkie gotowanie śląskiego żuru, którym częstowano darczyńców. Zupę doprawiał nie kto inny jak Remigiusz Rączka.
Pan Remigiusz tutaj już przyjechał na koniec, ale z nami już doprawiał taką swoją tam szczyptę, dołożył. Myśmy już tutaj od rana rzeczywiście walczyli również z koleżankami i gotowali tą zupę.
Świetnie się gotuje, bo na rynku w Raciborzu zawsze jest fantastyczna atmosfera. Także dzisiaj e, wprawdzie miało mnie tu nie być, ale e, to, był, to była decyzja taką spontaniczną. E, wspieram młodych ludzi, Rajmunda, e, Pietpeczyka. E, no i dzisiaj jak żur to musiał rzek przyjechać, słuchajcie, popróbować i coś tam może jeszcze doprawić.
No jest to fajne przeżycie jednak, no pan Remigiusz Rączka, każdy, no można powiedzieć, że pra-, praktycznie każdy go zna, osoba znana, troszkę można powiedzieć autorytet dla nas, osób, które uczą się gotować. Każdy na pewno chciałby być kiedyś jak pan Remigiusz.
Znany kucharz przygotował także przysmaki, które można było wylicytować podczas finału, podobnie jak miejskie gadżety czy vouchery od lokalnych przedsiębiorców i unikatowe przedmioty przekazane przez mieszkańców. Przygotowano także liczne atrakcje dla dzieci. Najmłodsi mogli na przykład skorzystać z przejażdżek traktorkami. Finał był też okazją do rejestracji potencjalnych dawców szpiku kostnego.
Prawie trzydzieści, co jest na skalę polską bardzo, bardzo dużo. W zeszłym roku mieliśmy podobne wyniki, dwa lata temu również, więc utrzymujemy się na tym samym poziomie, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni.
Zadowoleni byli też wolontariusze Wielkiej Orkiestry. W sumie na ulice miasta tego dnia ruszyło sto czternaście osób.
Ja byłam już wolontariuszką, jak byłam mała i chciałam pokazać dzieciom. Także zarówno Zosia, jak i Wiktor kwestujemy od trzech lat. Jest super.
No, jest git, ale siostra ze mną rywalizuje i mi się to nie podoba, dlatego że mama jej cały czas zbiera.
Mama pomaga siostrze, tak?
No.
Ludzie podchodzą, z, wrzucają pieniądze?
No, wrzucają.
Te stare czasy, metalowe puszki, które się kiwały, tak. Za każdym razem sztab był na ulicy Długiej. E, wolontariuszów było, ja nie wiem, trzydziestu, może w teraz e, stu piętnastu, więc naprawdę nie ma porównania.
My się często udzielamy wolontaryjnie od Szlachetnej Paczki. E, WOŚP teraz w tym roku córka jest ze mną pierwszy raz. Także dużo frajdy nam to sprawia, co nie?
Tak.
Także to jest fajna akcja, popieram jak najbardziej, żeby takim Młodym też przekazywać, że trzeba pomagać. Także spędzamy super wspólnie czas. To jest też taki czas dla mamy i córki, także świetny pomysł, świetna inicjatywa i bardzo dziękuję wszystkim, którzy nas tu wspierają. Dziękujemy bardzo.
Wszystkie takie e, pospolite ruszenia są warte e, wspierania. E, I pomimo tego, e, że przez te wszystkie lata e, Jurek Owsiak zrobił tyle dobrego i pomimo to, że bardzo często różnie się o nim pisze, to e, cel jest najważniejszy. E, pomaganie e, małym dzieciom. I zresztą nie, nie jeden z nas, będąc na przykład w szpitalu, widział te, te serduszka e, i myślę, że to jest najlepszy dowód na to, że, że warto. Warto, bo nigdy nie wiemy, czy kiedyś my tej pomocy nie będziemy sami potrzebować.
W sumie podczas finału tylko do puszek wolontariuszy i puszek stacjonarnych udało się zebrać ponad dwieście piętnaście tysięcy złotych. Kwota wzrośnie, kiedy doliczone zostaną środki zebrane podczas licytacji i do eskarbonek. Nad logistyką i bezpieczeństwem finału czuwało Raciborskie Centrum Kultury oraz Bank Spółdzielczy, który wspiera Raciborski Sztab od dwudziestu jeden lat.